13 stycznia w Miejskim Centrum Kultury odbył się wernisaż wystawy Fotografia, sztuka i pasja, której autorem jest klub fotograficzny ZOOM. Zdjęcia to całoroczny efekt pracy 14 fotografów działających w reaktywowanym rok temu klubie fotograficznym ZOOM. Na fotografiach widać m.in. mieszkańców powiatu skarżyskiego, zdjęcia z imprez kulturalnych i sportowych oraz ciekawe miejsca w Skarżysku. Wystawione są nie tylko najbardziej urokliwe, zdaniem autorów, miejsca powiatu, prace dokumentują nieoczywistą historię naszego miasta widzianą oczami członków klubu fotograficznego. Fotografia, sztuka i pasja. Tę wystawę powinien zobaczyć każdy mieszkaniec Skarżyska. Wszyscy, którzy nie mogli uczestniczyć w otwarciu wernisażu, mogą zobaczyć pracę w Miejskim Centrum Kultury do końca lutego bieżącego roku. Autorami prac są Grzegorz Łapaj, Albert Gula, Krystian Druszcz, Łukasz Danielski, Andrzej Janiszewski, Bogusław Jelonek, Bożena Brzezińska, Cezary Szymkiewicz, Jacek Sokołowski, Konrad Kopycki, Mirosław Dzięciołowski, Monika Szymkiewicz, Krzysztof Białek i Anna Kawalec. Oprócz wystawy ukazał się album, w którym znalazły się zdjęcia pokazane na wystawie, ale również inne fotografie członków ZOOM.